Co tam robisz? Słuchajcie, Bala się uczy hiszpańskiego. Ja się... Moi drodzy, jesteśmy właśnie w pokoju. Tam leży kolega, który popełnił dzisiaj duży błąd, którego nie powinien popełnić. A mianowicie... Siemano, Piotr Polo Przywarski. Witam serdecznie w Stone Town. Zaczynamy dzień od śniadania i idziemy na miasto. Wow, zobaczcie, jakie dzisiaj chmury są nad Stone Town. No nieźle, muszę powiedzieć. A dodatkowo jest ogromny problem z internetem. Film wysłał mi się w ośmiu procentach przez całą noc. No i trzeba poszukać karty. Tutaj jest jakiś router Wi-Fi, ale chyba on niekoniecznie działa. Nawet nie wiem, który to z tych to może być. Powiem wam, że te dachy tutaj kojarzą się z jakimiś brazylijskimi slumsami, z jakąś fawelą. Naprawdę fajnie to wygląda, ale tu jest moim zdaniem bezpiecznie. Wiadomo, wszędzie się coś może przytrafić, ale to jest tylko i wyłącznie moje spojrzenie. Chodziłem tutaj wczoraj bez telefonu, wieczorem w poszukiwaniu sklepu. Pogubiłem się kilkukrotnie po uliczkach, pomogli mi. Że gdybym tak się zgubił na jakiejś brazylijskiej <laughs> faweli, to może niekoniecznie byłoby kolorowo. No ale naprawdę fajny widoczek. Trzeba się zabrać do pracy. Powiem wam, miasto naprawdę jest pełne kontrastów. Stojąc tutaj na dachu mojego hostelu, zobaczcie, przed nami ten tutaj budynek to meczet. Po prawej jest meczet kolejny, ale następny w kolejce jest, słuchajcie, kościół. Wydaje mi się, że przewaga meczetów jest większa jak różnych innych świątyń, ale na przykład zobaczcie, tutaj jest świątynia hinduska i naprawdę społeczność tutaj jest mocno Różna, jeżeli chodzi o samo miasto, słuchajcie, Stone Town, bo tutaj mieszkają ludzie tacy jak na przykład Hindusi, Pakistańczycy, tutaj ludzie z Zanzibaru, ludzie z części kontynentalnej Tanzanii, ogólnie z innych krajów Afryki. Jest naprawdę bardzo, bardzo duży miks w posiadaniu, które było no, co najwyżej dostateczne. Yerba była smaczna. Zdrówko. Jestem w lokalnym sklepie. Zobaczcie, to jest taka bariera, żeby nie podchodzić. I patencik tutaj się kładzie na ladę. Un momentito. Zobaczcie, cyk. dziesięć tysięcy się kładzie, ona. <laughs> Zobaczcie, musiałem mu pomóc. Moja Coke. Asante. Mogę śmiało powiedzieć, że Stone Town to swego rodzaju taka, słuchajcie, pułapka turystyczna. Przyjeżdżacie tutaj zapewne ostatniego dnia pobytu na Zanzibarze. Pewnie hotel was wysyła, wiecie, z taksóweczką na zwiedzanko, wiecie, jakiś taki tour, a przyprawy, nie przyprawy i gdzie nie pójdziecie, są sklepy typowe właśnie turystyczne. Rozglądam się, bo wszędzie jest jakiś sklep, gdzie można kupić ciuszki, gdzie można kupić przyprawy, kartki, magnesy, czyli wszystko, co chcą kupić turyści wyjeżdżając z kraju, żeby mieć dla siebie pamiątkę. A ja się idę przejść w poszukiwaniu znowu indyjskiej knajpy. Jest coś teoretycznie na TripAdvisorze, ale wydaje mi się, że tego nie będzie. Tak jak mówiłem, sklep na sklepie. Turyści przechadzający się, można kupić, słuchajcie, tutaj wszyściutko. Od rzeczy robionych ręcznie, pewnie po jakieś chińskie kupione i tutaj gdzieś powinna być knajpa, której nie ma na Google, ale była na TripAdvisorze, z którego z reguły nie korzystam, ale tym razem się skusiłem. No, znalazłem knajpę, która była, tak jak mówiłem, na TripAdvisorze. Nazywa się Louis Yogurt, ale niestety jest chyba nieczynna niestety. Dodatkowo z Tanzanii, najprawdopodobniej z Zanzibaru lub z Dar będę wysyłał yy, pocztówki patronom, słuchajcie, dla większości osób doszły normalnie z R P A bez problemu. Niektóre po prostu nie zostały wysłane chyba do krajów skandynawskich, nie przyjęła poczta, ale do Polski doszły, gdzieś tam do Stanów podochodziły, więc zajebiście. I nie przypominałem chyba z pół roku. Jak ktoś chciałby otrzymać pocztówkę z mojej podróży tutaj teraz z Zanzibaru na przykład, czy tam ogólnie z Dar, jak wyślę z Tanzanii, to zapraszam na patronite kropka pl ukośnik Piotr Przywarski. Tam będziecie mieli więcej informacji. To tyle, jeżeli chodzi o Jakieś tam polecanko. Jest kolejna restauracja <laughs> hinduska. Dwie pierwsze nie działały, teraz jest faktycznie i chyba będzie otwarta. Dodatkowo jestem podekscytowany, bo za dwa dni opuszczamy Stone Town, później jedziemy Dar es Salaam, Aruszę mówiłem już i będziemy przez kolejny ponad miesiąc takiej podróży, będziemy ciągle się przemieszczać, yy, zmieniać miejsca. Będziemy szukać kolejnych ciekawych miejscówek na mapie Afryki. Jestem już w knajpie, ogólnie jest dużo osób, tam jest cała sala pierwsza zajęta. To są w sumie dwa wolne stoliki. Powiem wam tak, nie jest najtaniej, tak jak myślałem, ale mówię, kurczę, dobra. Indyjskie moim zdaniem, myślałem, że będzie ciut tańsze z racji dużej ilości tutaj Hindusów, ale trudno, w sensie no nie ma tak trzech tragedii. Zamówiłem, e, już wam mówię. Zamówiłem tak, sorry, zamówiłem e, paneer tikka masala, zamówiłem sobie dwa chlebki nan e, z masłem, dwa zwykłe i zamówiłem sobie herbatę a, masala. Zaraz zobaczymy, tak więc kącik kulinarny hinduski w końcu po takim długim, wiecie, szukaniu czas start. No i tak jak mówiłem, zobaczcie. Tikka masala. Pachnie bardzo ładnie. Dwa małe roti, bardzo małe, nie ukrywam. Tylko pani mówiła, że lepiej zamówić cztery. Roti z masłem. Masala chai. To jest jeszcze końcóweczka praktycznie w garnuszku. Postawię to jakoś tam, wiecie, cukier obok siebie, żeby zrobić zdjęcie i w końcu, słuchajcie, prawdziwa recenzja Jedze... O kurczę, wylałem. Piękne zdjęcie instagramowe będzie, słuchajcie. Tak jest, ale pachnie. Zatem będziemy próbować. Wygląda następująco, tak jak widzieliście. Miejmy nadzieję, że będzie równie smaczne, jak smacznie wygląda. Mówię, te placki są moim zdaniem ciut za małe. Ale nie ma tu chyba większego wyboru knajp indyjskich, chyba że jutro znajdę inną. Kurczę, kompletnie nie spodziewałem się takiego smaku. Zupełnie inny jak myślałem. Myślałem, że będzie bardziej słodki, nie wiem czemu.
Taki lekko gorzkawy jest. A zapytam panią, czy to jest to, co zamawiałem, ale chyba tak. Placki z masłem ok. Zdecydowanie za mało czosnku. Bo z reguły tych masłowych powinien dać czosnek. I na koniec herbatka, która jest ach, mocna. Bardzo dużo imbiru, ale nie jest w ogóle słodka. Zatem dwie łyżeczki. Pach. Pach.
How is food?
Można spożywać. It's good, thank you. How is it? Uh, tikka, paneer tikka masala, right?
Yeah, it's paneer tikka masala.
Okay, good. Thank you, asante. Tak więc słuchajcie, pani potwierdziła moje słowa. Herbatka słodka, bardzo dobra. Smacznego wam życzę. Z najczystszym sumieniem muszę powiedzieć, że była to droga knajpa i w sensie droga, no naprawdę jak nawet warunki jakiekolwiek, nawet europejskie, słuchajcie, tym bardziej, że tu jest naprawdę duża społeczność Hindusów, a sporo, bo zapłacę, słuchajcie, jakieś, nie wiem, prawie czterdzieści złotych za porcję, którą uważałbym za starter. Jeśli starter kosztuje czterdzieści złotych, to jest zajebiście drogo. Jeżeli chodzi o typowy, słuchajcie, main dish, czyli główne danie, to taka porcyjka, no naprawdę była bardzo, bardzo malutka. Zapytałem, czy jest to porcja dla jednej dorosłej osoby, powiedzieli mi, że tak i powinny cztery placki starczyć. Teraz mówiąc szczerze, powinienem zamówić sobie trzy główne dania, żeby się najeść i placków powinienem zamówić około, kurczę, dziesięciu, dwunastu na pewno. I do tego jeszcze pewnie jakiś deser. Herbata była bardzo dobra, no ale mówię, jeżeli chciałbym najeść się, musiałbym wydać, strzelam, ze sto dwadzieścia złotych. To jest moim zdaniem dużo za dużo, bo gdziekolwiek w krajach naprawdę, gdzie jest nawet nie najtaniej, można zjeść indyjskie spokojnie za czterdzieści złotych dużą porcję, pięćdziesiąt. W Polsce kupowałem ostatnio takie, słuchajcie, menu dnia za dwadzieścia złotych. Ktoś powie, ale tu jest restauracja, no ale Ja wiem, jak powinny być serwowane główne dania. Zdecydowanie jest lipa i po tym idę na jeszcze jedno jedzenie, czyli na burgera z frytkami, bo jestem zajebiście głodny. I to nie to, że ja jem dużo, ale skoro ja po głównym daniu, słuchajcie, jestem zajebiście głodny, to zdecydowanie lipa. No i zaszedłem do sprawdzonej restauracji, która serwuje sprawdzone jedzonko, czyli burgery za pięć tysięcy, a to mówię, indyjskie kosztowało mnie prawie cztery dyszki. Tak wygląda dorosłe życie. Wszedłem do hinduskiej knajpy, zamówiłem, zjadłem, wyszedłem, poszedłem na burgera, bo jem za dużo. I wiecie, co jest najsmutniejsze w tej historii? Najsmutniejsze. Zjadłem tego burgera i się nie najadłem. Ale już nie będę dokładał na siłę, bo czuję się z tym źle, że wyłożyłem tyle pieniędzy, a jestem nadal głodny. Pamiętajcie, sprawdzone opcje są ważne. Asante Sandra. Wychodzę i wracam do obowiązków. Rafiki. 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 O, powiem wam, to jest najlepszy, słuchajcie, posiłek, żeby się najeść. Leżę sobie w łóżku i mam zabite okna, w sensie nawet jak da się otworzyć, tam nic nie będzie widać, ale tylko słyszę Welcome my friend. Słyszycie, jak się tu drą, wczoraj do godziny prawie do północy tak się darli. Jest tylko welcome my friend, good price, good price for you my friend, good price, good price, Masai shop, welcome my friend. A jeszcze widziałem, jak Masaje, wydaje mi się, że wciągali tabakę do nosa. Siedziało ich trzech. <laughs> Jeden tak się skitrał i tak, tak, taką po nosie dawał wariatuncio. Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś tam śnieg. Myślę, że to jest jakaś tam tabaka, gdzieś tam sobie wkładają, wkładają sobie w nos. To tyle. Miałem zrobić pranie. Dobra, idę się ogarniać. Moi drodzy, jesteśmy właśnie w pokoju. Tam leży kolega, który popełnił dzisiaj duży błąd, którego nie powinien popełnić. A mianowicie
Skasowałem rzeczy.
Przypadkiem, słuchajcie, skasował swój odcinek, który mógł być ciekawym odcinkiem z wyspy, to jest Prison Island, tak?
Mhm.
Były takie, żu- były takie żółwie, słuchajcie, wielkie i wszystko, i baza popłynął. I siedział sobie gdzieś, słuchajcie, na żarcie, to zaczął klikać, coś tam klikać i tak nie ogarnął i usunął przypadkiem wszystkie dane. I próbujemy, słuchajcie, odzyskać, ale no, może być ciężko. Odzyskało już parę plików, ale te pliki nie chcą współgrać na razie, więc współczuję mocno mojemu kumplowi, no bo to nie fajnie stracić dane, ja już kiedyś raz straciłem. No i czekamy. Dodatkowo muszę wam powiedzieć, że wróciły mi wspomnienia z Indii, jedząc to indyjskie jedzenie, a zapomniałem dodać. Chciałem powiedzieć, że to smakowało jak polskie leczo z taką szczyptą jakiegoś może troszkę imbiru. Bardzo słabe, mówię, jeżeli miałbym określić, dodać wszystko, kwotę, jaką zapłaciłem, plus y, ilość jedzenia, jaką dostałem za tą kwotę i smak jedzenia, to na dziesięć bym powiedział trzy. Bo ta herbata masala była bardzo dobra i to jedyne, co tam było dobre. Mówię, ja po prostu źle może trafiłem. Pewnie zaraz się znajdzie ktoś, kto tam jadł w Stone Town i powie, że było bardzo smaczne. Mieliście prawo, ale byłem miesiąc czasu w Indiach. I tutaj, no słuchajcie, roti, te roti było grubości e, strony takiej, wiecie, od książki, kartki, no nie? No nic. Koniec już narzekania na jedzenie indyjskie. Idziemy jeszcze raz się na indyjskie. Nie no, żartuję. Idziemy zaraz jeszcze raz na jakieś jedzonko, żeby cokolwiek ponagrywać. A, i wracając, to chciałem powiedzieć ważnego, że pisałem dzisiaj ogólnie e, historię e, z Indii, taką dość przykrą, która mi się przytrafiła, będąc w tym kraju. Dwa razy miałem problemy różnego typu. No ale o tym będzie już w pisanej wersji. Przechadzam się z bazą właśnie po markecie i stwierdzam, że jest tu mnóstwo turystów. Dlatego te sklepy faktycznie nie stoją na darmo, bo ich jest tutaj mnóstwo i ludzi też, a jeszcze sezon się dobrze nie zaczął. Baza robi biznes. Sprzedaje gościowi. Baza mówi, dawaj, ja ci coś sprzedam.
This?
Albo this.
<laughs> Baza ma nic nie warte pieniądze z Kataru.
This is zero, nothing. I know, I see, I already see.
<laughs> Są pieniądze, słuchajcie, z Kataru, które ostatnio otrzymaliśmy, które są nie warte nic, są warte, nie wiem, można kupić chyba za jednego butelkę wody chyba. Baza mu tam wciska, mówi, że żeby dał przyprawy za but... Dla żartów oczywiście, więc wiecie, wszystko dla żartów. Żeby dał mu ten, przyprawę za tego. Dawaj Rafiki, idziemy na jedzenie.
Chciał mi dać za to tysiaka.
Tysiaka.
A mówię, że nie, no bo
To i tak to by się bardziej opłacałoby, ale to jest pa, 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 pamiątka.
w prezencie dostałem. Tak.
O, zobaczcie, te Rafiki jedzą mango z solą. To jest klasyka azjatycka. No, thank you, Rafiki.
You want something special? I have. I have to.
Thank you, Rafiki.
one hundred dollars.
Słuchajcie.
Special, special money.
Nie gadaj z nim. <laughs> Słuchajcie, stwierdziłem wczoraj, bo wyszedłem tutaj bez y, telefonu na chwilę po pastę do zębów i stwierdziłem, że naprawdę łatwo, łatwo, łatwo tu się zgubić.
Give me one hundred.
Zakręciłem się trzy razy i już nie wiedziałem, jak wrócić. Tak więc uważajcie, jak będziecie chodzić w tych uliczkach e, w Stone Townie, bo naprawdę powiem wam tak o, cyk bez telefonu i przepadacie.
Rwiki!
Stary wariat. Jakiś humor mu wrócił. Asante Rafiki. Teraz wpadliśmy do knajpy, która na Googlu jest najwyżej postawiona. Wpisując cheap food. Słuchajcie, trzy tysiące prawie opinii, ponad cztery i pół chyba e, gwiazdek. Nazywa się e, Lukman Zamani Zanzibar Grill. Mnóstwo ludzi, naprawdę mnóstwo. Wszędzie wiszą świeże warzywa. Wygląda bardzo spoko, cenowo też jest bardzo, słuchajcie, okej, muszę powiedzieć. No i co, zamawiamy coś. Tym razem się, miejmy nadzieję, najem. Zamówiłem veggie, veggie, biryani, veggie biryani. Wygląda całkiem okej, ale to najzwyklejszy ryż. Do tego zamówiłem zupełnie inne warzywa, ale jednych nie mieli, drugich nie mieli. I to jest szpinak w sosie kokosowym, który wygląda ok, ale jak będzie smakował, zobaczymy. No, muszę powiedzieć, że dzisiaj deserek wjeżdżał koleżki mojego, ale gościu robi, nie wiem, wygląda średniaweczka, w sensie, no teraz włożył trochę więcej pasji i energii w to, żeby pokazać.
Czemu tak mówisz?
Bo taki smutny tak, ja wiem, ale tak.
Liczy się smak. Jest Nutella, nie może być złe.
A to do wyboru macie, zobaczcie, płatki.
O tak, widzisz, umie robić, widzisz?
No widzę, widzę, tu macie Milo, to jest popularne bardzo, słuchajcie, w Malezji na przykład to się pije.
Patrz, jak, pokaż teraz jak robi, ty. Tak rozsmarowuje.
I to później będzie trt rolował.
Powinien.
Ale słuchajcie, Milo to się pije w Malezji bardzo dużo.
Czego?
Tego Milo, tutaj kakao. I tu różne jakieś posypki ma takie dodatkowe.
Ale zobaczymy.
Posypkę to i mi musi dać. Bo jestem y, tym młodym człowiekiem. Dzieckiem, tak nie chciałem powiedzieć.
Stresuje się pan troszkę. Dobra, wyłączę kamerę, bo się stresuję.
Trochę stres. No.
Co tam robisz? Słuchajcie, Bala się uczy hiszpańskiego. Ja się
Gracias.
zawijam. Zostało napisane dwa rozdziały do końca.
No kafe, to na.
Słuchajcie, trochę za szybko napisałem tą książkę, jak planowałem, ale jest bardzo dobrze. Kończę dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym, ostatnim stąd tam i rozpoczynamy podróż na północ.
Buenos días.
Elo.
Buenas noches.